Cześć siemaneczko, ja jestem Setiz i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj trochę w warunkach polowych i to dosłownie, bo jesteśmy na polach z psem. Nie wiem, czy go gdzieś tam widać. Mam krótki komunikat, dlatego właśnie nagrywam tego vloga. Jest niedziela, trzeciego września, godzina przed osiemnastą i ogólnie mam taką sprawę. Mianowicie, długo to nie potrwało znowu, ale kończę daily. Ale nie dlatego, że mi się nie chce. Nie dlatego, że mam jakieś problemy techniczne jak, jak wcześniej. Po prostu chciałbym zacząć robić większe projekty, większe filmy, a co za tym idzie, to potrzeba więcej czasu na takie produkcje. Miewałem dużo razy właśnie taką presję, że jest godzina tam na przykład dwunasta, piętnasta, a ja nie mam filmu na dzisiaj. No i ogólnie nagrywałem, nie mówię, że zawsze, bo w większości tych film, filmów, daily vlogów, które stawiałem, jestem zadowolony. To niektóre były robione na szybko, bez jakiejś tam profesjonalnego, bez profesjonalnego podejścia. No i ogólnie, żeby był tylko, nie? I czasami lepiej nic nie wstawić przez jeden dzień, niż wstawić jakiegoś gniota, który ani mi, ani wam nie będzie się podobał, nie? Trochę jestem zdyszany, bo już trochę przeszliśmy, więc przepraszam. O, tu widać psa chyba, ale mi słońce po gałach wali. Ciepło dzisiaj ogólnie. No. Bąbel. No i wracając, kończę daily, ale to nie znaczy, że kończę z vlogami, że kończę z filmami, że kończę z daily vlogami z mojego dnia. Będzie naprawdę masa różnego kontentu, bo ogólnie taki miałem zamysł od początku, wracając do, do filmów na YouTubie, ale niestety przez brak czasu i w większości taką presję, że muszę dzisiaj koniecznie nagrać i coś i coś wstawić, no niestety nie wyszło. I mógłbym dalej kontynuować te daily, jasne, mógłbym dalej robić codziennie filmy, no ale pomyślałem sobie po kilku dniach przemyśleń, że po co? Po co robić jakieś gnioty, żeby tylko był ten filmik. Jak można bardziej się skupić, bez presji, bardziej na luzie do tego podejść. I naprawdę grube rzeczy się szykują, bo mam w planach bardzo, bardzo, bardzo fajne rzeczy. Tylko tak jak mówię, one potrzebują czasu i potrzebują trochę więcej pracy niż te filmiki, które wrzucałem teraz w serii daily. To nie znaczy teraz, że będzie jeden filmik na tydzień. To nie znaczy, że będzie jeden filmik na dwa tygodnie. Będzie naprawdę dużo. Będą streamy, będą vlogi, będą te grubsze projekty, które mam w planach. Będą też takie filmiki, które dotychczas, czyli jakieś daily vlogi, eksperyment, eksperymentowanie i będą na pewno jakieś muzyczne rzeczy niedługo, ale muszę ogarnąć sprawy z moim mini studiem na chacie, więc tak to u mnie wygląda. Więc co, ja bym chciał podziękować każdemu z osobna, kto czekał, kto śledził na bieżąco moje daily vlogi codziennie. Jestem wdzięczny mega i bardzo mnie to cieszy, że są takie osoby. I mogę po prostu powiedzieć, że, że wchodzimy na wyższy level po prostu, nie? Dużo mi to na pewno dało, bo tak jak mówiłem na samym początku daily, że nie nagrywałem trzy cztery lata vlogów, ani żadnych filmików praktycznie. I to na pewno dużo mi dało. Bardziej się już wczułem, już czuję ten elegancki vibik. I szczerze wam powiem, jak zacząłem robić te właśnie filmiki, czuję większy vibe do tego niż do muzyczki, a muzyczkę robię dużo, dużo dłużej, więc... Więc naprawdę dużo mi to dało. Znowu się wkręciłem w te, w te filmy i co?
Osy latają, muchy latają, człowiek nie może spokojnie porozmawiać. Więc co? Ja dziękuję za uwagę, zmierzam do auta, jadę do domu. I co? Dziękuję za obejrzenie, zostaw łapeczkę, napisz komentarz i oczywiście strzel suba, bo będą naprawdę grube rzeczy, będzie się działo. I teraz jeszcze w tym momencie zapraszam was na mojego TikToka, Setiz King jest w opisie. I tak samo na TikToka moich zwierzaków, bo też tam będzie się działo. Więc ja się żegnam i do usłyszenia. Siemano!